Cześć, siemano, z tej strony Fabiana i w tym odcinku będziemy robić ewolucję do tego typa Shiny oczywiście. Yy, tego typa Shiny. Yy, będziemy robić ewolucję.
Co to jest?
Aha. Dwa candy.
Candy?
Więc będziemy musieli stransferować tego. Yy, Gengara. Yy, I ewolucję do tego typa robimy. Dobra. Jem. Zrobię przed chwilą zadanie dwie ewolucje. Jak będzie wyglądał? Bo już mam na innym koncie ewolucję. Aha. Tak będzie wyglądał. Nowy wpis do Pokédexu. Czy oczywiście dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa C P. Traukin. Jezu, beka! Największa beka na świecie. Co nie? Przed chwilą y, stransferowałem Pokemona, a mi się on pojawił. Dobra, co tu będzie? Pamiętajcie, że ja rzucać nie umiem. To trzeba powiedzieć, że ja rzucać nie umiem. Każdy by to powiedział. A skąd myślę, jak to było, tak? I ktoś pomoże mi, bo na drugim koncie mam Gengara, co nie? Znaczy nie mam Gengara. Mam dwa Hauntery, co nie? A na tym koncie, patrzcie, że transferujemy te dwa i mamy tak. S. Odpalam. Stworzyłem tego Gengara, żeby mieć, znaczy Hauntera, Jezu. Bo tutaj jest, widzicie? To ja się z wami pożegnam. Pa.